Cześć, z tej strony Addept. Dzisiaj mam dla Was bitwę na O-Ni. To jest mój nowy nabytek, nowy twardziel. Była akurat promocja, sobie zakupiłem i po pierwszych trzech bitwach żałowałem. Średnio miałem 700 damage'u na bitwę po trzech bitwach, a to jest właśnie czwarta bitwa w moim wykonaniu na tym pojeździe. No i zobaczymy, zobaczycie, bo ja już to widziałem przecież nawet na żywo, zobaczycie, jak to przebiegało, jak przebiegała ta bitwa. Dobrze, że akurat rzuciło bitwę spotkaniową, bo na mordownię mam naprawdę blisko i dzięki temu minimalizuję ryzyko pozostawania na dłużej. O właśnie, tego się obawiałem. W ogniu przeciwnika, tak jak może mnie złapał właśnie teraz IS-2. Tego się obawiałem, zużyłem jak najszybciej zestaw naprawczy. No szkoda, ten strzał mogłem przyjąć, ale zużyty zestaw boli. Obawiam się oczywiście artylerii, obawiam się tego właśnie, że nie mam z tyłu wsparcia, nie przeskoczył za mną T-29, nie przeskoczył IS-2. Jestem trochę sam, tak się czuję, tak mi smutno, tak mi źle. Przyjeżdża IS-2, odbija się ode mnie, ja na szybkiego oddaję jeden strzał, częstuję go z trolla za 302. Nie mam typowego działa, tego drugiego szybkostrzelnego. Korzystam z trolla i zapominam się z tym, że przeciwnik zdecydowanie szybciej ładuje niż ja. Pomaga mi teraz IS drugi, wystawiam się, skupiam, dolna płyta 309. W sumie mogłem załadować, zamiast pocisków HE, mogłem załadować kumulacyjne na przykład, jakby weszło za 700, to byłoby nieźle. Na przeciwpancernych już tak różowo nie jest, ale w dolną płytę jak najbardziej z siódemkami mógłbym walczyć. No, taki strzał w wieżę KW3 z penetracji 150 tymi pociskami kumulacyjnymi to już nie byłoby dobre, ale tego ISA 2 jak najbardziej można byłoby pokarać. Tu trzeba będzie żonglować amunicją częściej, wykorzystywać właśnie to, że różny stopień skuteczności, różny stopień przeciwników i będzie można tę amunicję efektywniej wykorzystywać. Dopiero teraz uczę się tego.
Jeszcze chyba nawet teraz nie mam 10 bitew rozegranych w momencie nagrywania na tym czołgu. I teraz popełniam duży błąd. Jeszcze, może jeszcze nie. Wyjeżdżam na Tigera 1 i miałem nadzieję, że go skończę. Też ten pocisk trafi go gdzieś tam w tył wieży. Nie trafił, albo trafił, ale nie przebił. I liczyłem teraz również na to, że KW-3 wyjedzie, że go skończą sojusznicy tego Tigera 1. Ja zapomniałem, że tak długo skupiam. Jeszcze artyleria. Także ten wyjazd był ogromnym błędem. Trzeba było pozostać przodem przynajmniej do jednego tygrysa, a tak się wystawiłem do obu. Ogromny błąd. Na pewno sobie zapamiętam tę lekcję. Tę lekcję zapamięta sobie również Tiger 1, żeby nie wyjeżdżać bokiem do trolującego Oni. Ja już jestem na oparach. Na razie nic rewelacyjnego się nie zdarzyło. Jestem nadmuchnięcie nosem. Ten PZ-38 nie jest może wielkim zagrożeniem. Jest większym zagrożeniem ten IS-3 i również artyleria. No i teraz mam całe 27 HP. Baza buczy. Tam artyleria musi nasza, sojusznicza, coś zrobić, poblindować. Ja długo przeładowuję. I teraz jest kolejna rzecz. Tu akurat piździk to nie jest problemem. Problemem chowam się przed artylerią, która tu już wcześniej mierzyła. Problemem jest opuszczenie działa na tym czołgu. To już w kolejnych bitwach mi wyszło, że na trollu, nie wiem jak jest na tym drugim dziale, te opuszczanie działa no nie jest jakoś, o zobaczcie, podjeżdżając pod górkę, nie jest jakoś szczególnie dobre. I w niektórych sytuacjach naprawdę to przeszkadza. W tej bitwie akurat takich większych problemów nie zauważyłem jeszcze. To wyjdzie, tak jak mówiłem, wspominałem, w kolejnych bitwach. I spokojnie jadę do bazy, czując, że ta bitwa jest już przegrana. No to skoro jest przegrana bitwa, to spróbuję jeszcze zdjąć artylerię. Skupiam, skupiam i trafiam. Na bazę zdążyć nie zdążę. To jest fakt znany, ta mobilność nie jest kwalifikująca do tego, żebym dekapował bazę. Jest kolejna artyleria, niestety, no stety nie trafia, ale ruszyła się również po strzale i wyszła z pola mojego celownika.
Też nie mogę strzelać, żeby nie trafić Tigera P. 10 sekund do końca, ale jest PZ, zobaczcie, PZ pędzący na bazę i mam nadzieję właśnie teraz, że Arta coś zdziała. PZ zaraz zginie, zginął, ale jest zdekapowane. Nie wiem, kto zdekapował, prawdę mówiąc. Później może doszukamy się tego dobrego, dobrego ducha drużyny, który spowodował to, że mieliśmy szansę się wybronić, bo już w sumie nawet w tym momencie już wiadomo było, że bitwa jest wygrana, bo pędzi Tiger 1, który ma naprawdę dużą pulę HP i on przynajmniej raz zdekapuje. Pędzę również ja, może przyspieszę, tak będzie lepiej. Tiger 1 czyni swoją powinność, czyni tą powinność również artyleria. Tu zostałem zauważony. Już przeciwnik doskonale wie, gdzie jestem. Muszę jechać przed siebie, liczyć na to, że coś odbije. Mam bicie na Black Prince'a. Strzelam i w tym samym momencie ginę od T29. Ale zdekapowałem. T29 słusznie użyła pocisku HE. Tak jakby przewidziała w ten moment, jak zostałem wyświecony, że będę podjeżdżał bliżej i chciała załatwić sprawę i tę sprawę załatwiła. Ze zwykłej amunicji mogłaby się odbić, z amunicji premium może niekoniecznie przy dobrym strzelaniu, ale jednak pocisk HE był optymalny. Przejdźmy do wyników. Pomimo koszmarnych błędów, zwłaszcza w starciu z tymi tygrysami, pomimo tego, że jeszcze czołgu kompletnie nie ogarniam, zdobyłem w czwartej bitwie masterkę. Zdobyłem tutaj również medal wysokiego lotu. <laughs> Dużo damage'u nie zadałem, 3544 obrażenia, 3 fragi, ale 1419 expa. To za obronę bazy chyba troszeczkę wpadło, 12 zablokowanych przez pancerz również było trochę. Dystans jak na tego kolosa też spory. No i bardzo się zdziwiłem, że ta masterka padła. Myślałem, że będzie trzeba nastukać coś około 4000 albo i więcej. A, miałem jeszcze poszukać Tego, kto zdekapował bazę. I zobaczcie, tak jak myślałem, to był ten nasz zielony artylerzysta, 100 punktów obrony bazy. Także brawa dla niego, uratował nam tyłek. A Tiger, zobaczcie, dojechał i nic nie zdekapował. Tylko potracił HP. Chyba że to nie ten Tiger, już nie wiem. <laughs> Ale chyba ten. Tak, bo ten przeżył. A ten PZ? Jestem ciekawy. Zdekapował coś? Nie. Świecił tylko dla arty. Także to wszystko zasługa artylerii i w sumie tego PZ-a. Także dziękuję im za masterkę. Dziękuję wam również za uwagę. Do usłyszenia.